Mamy trzydziesty trzeci rok, sklep świetnie prosperuje, dziadek nazbierał pieniądze, umiera jego ojciec, czyli mój pradziadek, no i wypłacają ojcowiznę. Było tego dosyć dużo i wtedy z tymi oszczędnościami mój dziadek, w związku z tym, że to mieszkanie, które tam miał nad tym sklepem, mu nie za bardzo odpowiadało, miał już zgromadzony majątek i chciał wybudować dom. Dowiedział się o tym burmistrz, basista, że dziadek szuka parceli pod budowę domu. Wezwał go do siebie i powiedział: słyszałem, że szuka pan parceli pod dom. Wiem, że pan ma, jest pan bogatym człowiekiem, dobrze panu interes prosperuje i proponuję panu dużą działkę, ale chcę, żeby, żeby pan wybudował kino, takie duże kino z prawdziwego zdarzenia. No i <clears throat> dziadek powiedział, że się musi nad tym zastanowić, bo on był przede wszystkim kupcem i nie za bardzo wiedział, czy te kino, czy to jest taki dobry interes. No ale pojeździł po znajomych, zapoznali go z właścicielem kina w Chorzowie. Poszli oczywiście na jakąś wódeczkę, pooglądał, jak to wygląda taki interes i stwierdził, że wchodzi w to. Kino ruszyło osiemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Z tego, co mi dziadek mówił, codziennie tutaj były non-stop grane przynajmniej dwa filmy. Jeden to był film polski, a jeden to był film niemiecki, dlatego że była tutaj duża, duża społeczność niemiecka. Kino w tym okresie cieszyło się szalonym powodzeniem. To kino miało gdzieś blisko dziewięćset miejsc. Tych ludzi bardzo dużo tutaj do kina przychodziło. Kino świetnie prosperowało, no ale cóż. W trzydziestym dziewiątym roku wybuchła wojna i bardzo szybko ktoś doniósł na dziadka, że dziadek był Polakiem, jest Polakiem. O jego powstańczych tych też gdzieś się dokopano korzeniach. No i dziadka odsunięto od prowadzenia kina. No ale dziadek odwoływał się, próbował różnych sposobów i różnych znajomości, ażeby to kino z powrotem przejąć.